Siemaneczku, z tej strony Akszyl kropka p l i to jest dość nietypowy odcinek, bo poradnik to jest bardziej, jak zwiększyć F P S i ogarnąć lagi w Minecrafcie. No tak więc wchodzimy do Minecrafta. Przepraszam za lagi. No i mam swoje dwadzieścia sześć F P S-ów, nie? I s-, wchodzimy w ogóle na random mapę, to jest mapa, z której będę kręcić odpowiedź wideo na, na odcinek Konrad, yy, Konrad Ładny i tyle. No i skakać nie umiem, stref też tutaj nie umiem zrobić, bo na lagach to nie. Widzieliście, przed chwilą miałem dziewięć F P S-ów. Dobra, to y, zamykamy tymczasowo Minecrafta i otwieramy mędrz-, u-, uruchom mędrzeń zdań, zdań. Przepraszam. I prawdopodobnie wam się otworzy na aplikację, ale ja już mam, miałem na procesory. I wyszukujemy Java. Mamy dwie Javy. Ta Java, która ma... Zazwyczaj to jest pierwsza Java, którą na, naklikniecie. To daje, z-, dajecie zakończ procesor. Zakończ procesor. I proszę już, już strefy poszło zrobić, bo nie ma takich op-, komputer nie obciąża tak. No i jeszcze trochę laguje, no bo przy nagrywaniu, no to na laptopie też ciężko o to, żeby nie lagowało. No ale nadal laku-, laguje. Jak to nie pomoże, to wchodzicie znowu w męczyn zdań i naklikacie na drugą Javę i udajecie ustaw projekt, priorytety i wysoki. Zmień projekt, priorytet i no już, już mam więcej, no może nie więcej F P S-ów, ale łatwiej się skacze i wszystko. Po F P S-ach tego nie widać, ale jak się nagrywa, o już proszę, proszę, ładnie szło. No ale też zrozumcie mnie, że jak się nagrywa, to też są lagi, a ten laptop nie jest zbyt nowy już, ma swoje trzy lata. Samsung oczywiście. Co ja tu miałem wymieniane? Procesory, y, ten monitor był, miałem strzaskany, spadł mi oczywiście ze schodów, piękny. No i tyle, no. Jak nie będziecie nagrywać i będziecie mieli jeszcze lagi, to nie wiem, co wam, co by wam poradzić, ale ja znam tylko te dwa sposoby. No i powinno pomóc, jak nie nagrywacie. No to no, no ja myślę, że się z wami żegnam. Siema, narapa, cześć, do zobaczenia. Pa, pa.